Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w przedostatnim poziomie z customu The Cradle of Life, a, a mianowicie Return to the Croft Manor. Także teraz, teraz, teraz y, Lara nam podziękuje.
Thank you for joining me again in this adventure. We did a really great job. As a reward, there's something hidden for you in the manor. Good luck to find it.
Yeah! Chodzi oczywiście o bonus level, który jest ukryty w Croft Manor. Także znowu idziemy tą samą drogą, co po trzeci sekret w poprzednim... Znaczy, w, kiedy ostatnio byliśmy w The Croft Manor. W ogóle The Croft Manor. Bo jest niepotrzebna to D. No tak. Tak, Lara, zatnij się jeszcze. Mówiłem, że to będzie krótki poziom, zatnę się paręnaście razy i będzie... Eee! Ja robię to jako ferma po prostu. Ech. Boże. Teusz, skup się. Przechodź ten custom. Ten poziom w tym custom. Co ja mam z tym customem? Boże. Łania obiła głową. To jest dopiero. To jest dopiero. No i jak tam się czujecie z drugim odcinkiem <laughs> dzisiaj? <clears throat> Nagrywam dopóki mogę. Nagrywam dopóki mogę i, i później zabieram się za montaż. Wrzucam po kolei. Proszę Mateusz, co ty robisz? Bo się nie nauczyła, że w, The, w The Croft Manor się nie skacze. W labiryncie żywopłotowym. No można tędy, tędy. I tu jest się szybciej. Ha, ha, ha. Pdżum, pdżum. I tak, i nie do tamtego kominka, co jest w sypialni, tylko do tego, co jest tutaj, gdzie była cutscenka jedna. I gdzie się kończył e, poziom The Croft Manor. Dokładnie.
Pczum. I otworzą nam się drzwi. W ogóle zobaczcie, tu jest Pandora Box. Mhm. W ogóle całkiem podobny do tego z filmu. Halo, panie. Ładny nawet. No, tak dobrze mówiła, będzie ładnie wyglądał w jej kolekcji i owszem, bardzo ładnie wygląda. Tak, nie możesz wstać, dziękuję. Teraz już możesz. Tak, i tu była cutscenka. Boję się, że jak tu wejdę, to znowu mi się odpali. Bo znowu jakiś bug albo jakieś niedopatrzenie twórcy. Eee. Nie no, ile było w customie takich e, bugów, które uniemożliwiały rozgrywkę? No tylko chyba dwa. W Temple of Luna i później właśnie w The Cradle of Life. No i to tyle. Czy to tyle? Do jednego w ogóle nie było save game'u, bo jeszcze dało się to jakoś rozwiązać w grze. Wykonując pewne czynności w określonej kolejności. A się zrymowało? Ło. Te rymy. No i tak na dobrą sprawę mogę się z wami pożegnać. Tak. Ponieważ kiedy przekręcimy tę książkę, to traf... Aha. Ja nawet nie zapisałem. Lol. Ani razu. Także to był z wami Suwak, to było Re- Return to the Croft Manor. I do zobaczenia w ostatnim poziomie, bonus poziomie, bonusowym levelu, tak. No, także był z wami Suwak, do zobaczenia, no i cześć.